I aha, yeah. 215, Berlin, yeah. Oni wpadli tu się napić, odwiedzić parę miejsc i odwiedzić swoich braci, mają plecaki. Lecą z nimi w Europę, nawet nie masz pojęcia, jak się zrodzi pomysł, chłopy dziś są mali, ale jeszcze będą znani. Generalnie chodzi o to, by dotarli do Hiszpanii, a te kilka wersów dedykuję wam bąk. Chodź, chodź, chodźmy stąd, a więc chodź, chodź, chodźmy stąd, a więc chodź, chodź, chodźmy stąd, a więc chodź, chodź, chodźmy stąd, bang.
Ale płynę, ja pierdolę.
No nie patrzymy, no nie patrzymy, no odwróć się, no nie dla całego siebie.
Na takim melanżu jeszcze nie byłem.
Patrz. Dobra.
It's crazy, but have big balls.
Cześć, słuchajcie, to jest część ekipy dwóch chłopaków z DHL-a, jeden niestety nie z DHL-a, też super facet. Ogólnie przepraszamy za nasz język angielski, ale po prostu chcemy ich pokazać, chcemy im podziękować za to, że spędziliśmy z nimi zajebiste chwile tutaj w Berlinie. Udostępnili nam internet, dzięki czemu oglądacie nasze filmy i w ogóle było petarda, nie?
Bardzo nam pomagali przez te kilka dni.
È matto, ma c'ha le balle. Come cazzo fa questo andare così senza soldi?
Okay, translate please.
Watch the person she's look. Understand Italian, understand what I must say.
No, okay.
You have big balls, you have good courage, but only...
You see? <laughs>
<laughs> No, I'm saying, but it's little...
Hey, okay, guys, never mind.
Okay.
What I want to say, a big, big, big thank you. I wish you
It's okay, don't worry. It's...
Hey, it's our pleasure.
everything for the best.
I hope one day you come.
I think high five.
I wish you all the best in the world.
You come. You come. I hope one day you come.
Thank you.
I hope we'll see us
Hey, it's good luck.
Hey, I think maximum half hour and half hour.
healthy.
Half hour. Hey, half hour also. Half hour also.
Yeah,
She's going.
Come out to our house.
One big village in the 20,000 euro. <laughs> You stay in the Berlin or go in the Poland?
it was nice meeting you.
You too.
Crazy
Man, but it's
I'm happy for you guys.
motherfuckers.
crazy. It's crazy.
You can see us on the internet.
Ah.
Why not?
Because no.
We sent you a link to vlog.
Yeah.
I think Susie sent me already because I have photos with Pavel, with you, with
Yes, I send it.
Ah, yes, okay.
And you can see, I think in maybe tomorrow you can see our
yeah.
Practic se duc fără niciun ban, fără nimic în țări din astea, știi?
movies with subtitles in English language. Okej.
Hippie.
Jeszcze raz wielkie dzięki dla chłopaków i pozdrawiamy serdecznie.
Idziemy stąd.
Victory!
Się przesiąść.
Nie, przesunąłem.
Tak żeby było widać wszystkich.
Jest dobrze, widać nas.
Czekaj, zaraz, nie Skype, na razie. A tu już się nagrywa? A, świetnie, nie, to poczekaj chwilę, bo tak chciałem tylko powiedzieć, że tutaj siedzi cała ekipa, u której mieszkaliśmy w Berlinie.
Tak.
Tak może z grubsza wymienię: Chudy, Herkules, Sowa, Pawla, Karletka. Prioto zresztą już był na poprzedniej chacie, ale chcieliśmy to tylko nagrać, żeby podziękować.
Ty kurwa, ale okrętny jesteś.
Wielkie dzięki tym wszystkim ludziom za miło spędzone chwile, za to, że mogliśmy tutaj...
Oprócz Eryka.
Nie, Erykowi też wielkie dzięki.
Człowieku, nie zapomnij oddychać.
Zrobimy takie ładne szkolne dziękujemy?
Tak, pojaw się tutaj.
Dziękujemy!
A jak chcecie coś powiedzieć, to proszę bardzo.
Nie truliśmy was za bardzo?
Idźcie stąd.
Dobra, no to chodźmy stąd, nie!
Idź po piwo.